Witam Państwa bardzo serdecznie na kanale i zapraszam na nowy materiał. Jednym z samolotów, które w polskim lotnictwie wojskowym służyły, ale nigdy nie doczekały się szczególnie ciepłego przyjęcia, były samoloty MiG-23. Decyzja o wprowadzeniu MiG-23 do służby w polskim lotnictwie wojskowym została podjęta w drugiej połowie lat 70., gdy nowe maszyny miały trafić do czterech pułków wchodzących w skład pierwszego, drugiego i trzeciego Korpusów Wojsk Obrony Powietrznej Kraju oraz czwartej Dywizji Lotnictwa Myśliwskiego Wojsk Lotniczych. Pierwszą jednostką, która miała otrzymać nowe samoloty, był 28. Pułk Lotnictwa Myśliwskiego stacjonujący w Słupsku. Jednostka ta wchodziła w skład drugiego Korpusu Obrony Powietrznej Kraju, a jej podstawowym zadaniem było zwalczanie środków napadu powietrznego i zwalczanie nieprzyjacielskiego rozpoznania. Głównymi celami, które miały chronić samoloty i załogi z 28. Pułku, były bazy morskie, ośrodki polityczno-administracyjne, obiekty przemysłowe, północne i zachodnie granice kraju, jak również okręty marynarki wojennej przebywające na morzu. Przed podjęciem decyzji o zakupie nowych maszyn polskie władze zdecydowały się na zorganizowanie szkolenia dla polskiego personelu latającego. Szkolenie miało odbyć się w czerwcu 1978 roku na lotnisku Bagicz niedaleko Kołobrzegu. W tym czasie w Bagiczu stacjonował radziecki 871. Pułk Lotnictwa Myśliwskiego, wchodzący w skład radzieckiej czwartej Armii Lotniczej. Lotnicy radzieccy służący we wspomnianym pułku zaprezentowali Polakom MiGi-23M, a także omówili ich możliwości bojowe i właściwości eksploatacyjne. Generalnie Polska nie była przesadnie zainteresowana nowymi samolotami, na co składały się w pierwszym rzędzie problemy gospodarcze oraz wysoka cena MiGów-23. W tym czasie pojawiały się także różne głosy na temat eksploatacji samolotów MiG-23. W tych warunkach polskie władze podjęły decyzję o zakupie tylko 36 samolotów bojowych w odmianie MiG-23MF i 6 samolotów szkolno-bojowych w odmianie MiG-23UB. Samoloty te zamierzano skierować do dwóch eskadr wchodzących w skład 28 Pułku, który miał być jednostką eksperymentalną. W przypadku, gdyby okazało się, że samoloty MiG-23 nie spisują się tak dobrze, jak chciałby tego producent, Polska zostałaby tylko z dwiema eskadrami drogich w eksploatacji samolotów MiG-23. Każda z nich miała składać się docelowo z 18 maszyn. Zgodnie z założeniami każda eskadra miała wystawić 4 klucze, każdy klucz składał się z dwóch par. W sumie dawało to 16 samolotów bojowych, Dwa samoloty miały być dodatkowo używane przez dowództwo pułku. W 28 Pułku zamierzano wykorzystywać także samoloty MiG-23UB w liczbie 3 egzemplarzy, a także 4 samoloty szkolno-treningowe TS-11 Iskra, które zamierzano wykorzystywać do podtrzymywania nawyków pilotów przydzielonych do tej jednostki. Sztab pułku dostał do swojej dyspozycji także jednego An-2, który wykorzystywano jako maszynę łącznikową, a także śmigłowiec wielozadaniowy Mi-2 służący do prowadzenia różnorodnych operacji, np. zabezpieczenia lotów lub ewakuacji rannych pilotów. Po zebraniu większej ilości doświadczeń przewidywano zakupienie dodatkowych MiGów-23, jednakże decydującym czynnikiem miało być poprawienie się kondycji gospodarczej kraju. W przypadku dalszych zakupów samolotów MiG-23 przewidywano, że samoloty te zostaną wprowadzone do pierwszego Pułku Lotnictwa Myśliwskiego, 62. Pułku Lotnictwa Myśliwskiego i 9. Pułku Lotnictwa Myśliwskiego stacjonującego w Debrznie. Jednakże sytuacja gospodarcza Polski nie ulegała poprawie. Wprost przeciwnie. Dochodziło do masowych strajków i demonstracji. W końcu w grudniu 1981 roku w Polsce wprowadzono stan wojenny, co doprowadziło do dalszego pogorszenia się sytuacji gospodarczej naszego państwa. W tych warunkach pieniędzy na zakup nowych samolotów po prostu nie było. Jednocześnie na horyzoncie pojawiła się wizja wprowadzenia do szeregów jednostek lotniczych nowych samolotów budowanych przez Związek Radziecki. Owymi nowymi maszynami były MiG-29. O samolotach MiG-29 wspominałem na kanale już wiele razy, dlatego też teraz wracajmy do MiGów-23. W 1979 roku na szkolenie do Związku Radzieckiego skierowano 13 pilotów i 28 techników. Szkolenie pilotów, którzy mieli już niebawem wykonywać loty na nowych maszynach, odbywało się na terenie miejscowości Ługowoje w Kazachstanie. Później polską grupę rozdzielono. Część Polaków skierowano do Kirgistanu, gdzie odbywało się szkolenie techników. Podczas szkolenia na terenie Kazachstanu piloci przeszli kurs teoretyczny i praktyczny. W jego trakcie Polacy latali na bardzo różnorodnych maszynach. Z jednej strony były to nieznane Polakom szkolne L-39 Albatros, z drugiej strony wersja szkolno-bojowa MiGa-23 i odmiana MiG-23 MS. Grupą polskiego personelu skierowanego do Związku Radzieckiego dowodził podpułkownik pilot Janusz Dorożyński, którego początkowo brano pod uwagę przy wyborze polskiego kosmonauty. Oprócz niego w skład polskiej grupy szkolącej się na samolotach MiG-23 w Związku Radzieckim wchodzili także podpułkownik Waldemar Piegza, major Bogdan Sokołowski, major Mieczysław Walentynowicz, kapitan Andrzej Jasiński, kapitan Tadeusz Potaczała, kapitan Zbigniew Różalski, kapitan Stanisław Szafruga, porucznik Jerzy Bekus, porucznik Ryszard Drzymała, porucznik Marian Krzemiński, porucznik Janusz Rybicki i porucznik Czesław Zabiełło. Szkolenie polskiego personelu na terenie Związku Radzieckiego dobiegło końca 28 kwietnia 1979 roku, gdy do Polski powróciła pierwsza grupa szkoląca się na terenie, w cudzysłowie, bratniego kraju. Jednocześnie w Słupsku trwały prace, które miały doprowadzić do przystosowania tamtejszego lotniska do wykorzystania go przez pilotów latających na MiGach 23, które wymagały m.in. dłuższego pasa startowego. Jednocześnie ze stanu pułku zaczęto usuwać samoloty MiG-21 używane wcześniej przez jednostkę. Samoloty kierowano do Malborka, jednakże jak to zwykle bywa, remontu słupskiego lotniska nie udało się zrealizować na czas. Ponieważ termin przybycia nowych samolotów do kraju zbliżał się wielkimi krokami, dowództwo podjęło decyzję o przesunięciu maszyn do Mińska Mazowieckiego, gdzie wszystkie samoloty zostały odebrane i przeznaczone do szkolenia, w którym uczestniczyli także piloci z pierwszego Pułku Lotnictwa Myśliwskiego Warszawa. Nowe maszyny zostały dostarczone do Polski 4 czerwca 1979 roku. W ramach pierwszej transzy dostaw do Polski trafiły dwa samoloty szkolno-bojowe oraz 9 maszyn w wersji bojowej. Samoloty nosiły numery boczne 120, 121, 122, 139, 140, 141, 145, 146 i 147. 25 czerwca do Mińska dostarczono trzy kolejne MiGi-23 MF. Wszystkie samoloty MiG-23 MF dostarczone Polsce były maszynami z 17 serii produkcyjnej. Z nowymi samolotami już na początku ich eksploatacji w polskim lotnictwie wojskowym był drobny problem. Samoloty nie mogły bowiem odpalać pocisków powietrze-powietrze bliskiego zasięgu R-60MK. Bardzo ciekawie przedstawiała się, przynajmniej początkowo, kwestia malowania samolotów dostarczonych do Polski. Samoloty w wersji jednomiejscowej były początkowo pomalowane na kolor jasno-szary, natomiast samoloty w wersji szkolno-bojowej nosiły zielono-brązowo-szary kamuflaż. Ponieważ w pierwszym okresie istniały pewne wątpliwości odnośnie tego, jak Polacy będą radzili sobie z obsługą i przygotowaniem nowych samolotów do służby w jednostce, ze Związku Radzieckiego do Polski przyjechało 12 inżynierów z zakładów produkcyjnych w Łuchowicach i Irkucku. Ich zadanie polegało na rozwiązaniu ewentualnych problemów z samolotami.
Pierwszy lot na MiG-23 z polskimi szachownicami wykonała załoga w składzie podpułkownik Janusz Dorożyński i major Bogdan Sokołowski. Obaj piloci wykonali po jednym locie na maszynie w wersji dwumiejscowej, a potem każdy z nich raz poleciał na maszynie jednomiejscowej. Tymczasem na początku roku 1980 możliwe okazało się przebazowanie 28 Pułku na stałe miejsce postoju w Słupsku. Pierwsze loty w bazie macierzystej jednostki zostały wykonane 14 stycznia. Niestety już 30 kwietnia zapadła decyzja o przeniesieniu pułku na lotnisko w Pieniężnicy. Było to rozwiązanie tymczasowe, ale szybko okazało się, że tamtejsze lotnisko nie spełnia wymagań nowych samolotów. Bardzo źle przedstawiała się chociażby kwestia tamtejszej aparatury radiowej i radiolokacyjnej, która działała bardzo źle. W tych warunkach pierwsze loty wykonano dopiero 7 maja. Kilka tygodni później na miejscu pojawiła się delegacja władz państwowych, dla której zorganizowano pokaz możliwości nowych samolotów. Lotnicy podczas bazowania na terenie Pieniężnicy wzięli także udział w swoim pierwszym szkoleniu noszącym kryptonim Granit 80. Jego założenia przewidywały, że piloci będą wykonywali zadania obrony własnego terytorium. Ciekawostką było skierowanie pilotów latających na samolotach MiG-23 do wykonywania eskortowania własnych samolotów myśliwsko-bombowych. Jednakże najciekawszym z punktu widzenia załóg elementem szkolenia okazało się powierzenie lotnikom ze słupskiego pułku zadania odgrywania agresorów. Wynikało to z faktu, że piloci pozostałych jednostek nie mieli jeszcze okazji opatrzyć się w powietrzu z sylwetką MiGa-23. Po powrocie do Słupska piloci latający na MiGach 23 zostali od razu skierowani do udziału w ćwiczeniu Argon 80, podczas którego wykonywali loty nad poligonem w Ustce, gdzie z wykorzystaniem pocisków R-3S zwalczali cele powietrzne CP-100. Później lotnicy ci zostali przewiezieni do Związku Radzieckiego, gdzie latając na radzieckich MiGach 23 zwalczali cele latające UA-17. W tym czasie personel polskiego pułku operował z lotniska Priwołżski pod Astrachaniem. W trakcie realizacji wspólnego szkolenia z personelem radzieckim Polaków odwiedził generał Longin Łozowicki, który w czasie wojny miał pełnić funkcję dowódcy wojsk OPK. Polacy powrócili do Słupska dopiero pod koniec września, a na początku października zaczęli pełnić normalne dyżury bojowe w ramach polskiego systemu obrony przeciwlotniczej. Była to z jednej strony nudna, a z drugiej strony istotna służba.
Krótko po wznowieniu służby patrolowej do Słupska przybyło 10 MiGów-23M z radzieckiego 871 Pułku z Bagicza. Na początku 1981 roku do Polski dostarczono kolejne samoloty MiG-23, które tym razem pochodziły z 20 i 21 serii produkcyjnej. W październiku 1981 roku zakończono natomiast dostawy samolotów w wersji szkolno-bojowej. Niestety, pomimo dostarczenia wszystkich zamówionych myśliwców do Polski, okazało się, że osiągnięcie stanów etatowych przez pułk nie będzie możliwe. Wszystko z powodu wypadku samolotu MiG-23MF z numerem bocznym 140, który został rozbity 25 maja 1981 roku przez kapitana Ryszarda Drzymałę, który podczas podchodzenia do lądowania zbyt wcześnie przesunął dźwignię sterowania podwoziem do położenia neutralne, w związku z czym doszło do złożenia się podwozia. Podwozie złożyło się i samolot zaczął szorować brzuchem po pasie. Pilot wypuścił spadochron hamujący, przy czym boczny wiatr zaczął ten samolot ściągać z pasa, no i dobieg maszyny zakończył się na trawie. Samolot podparł się na skrzydle, ale w kadłubie nastąpiło przesunięcie wręg i uszkodzenie węzła mocowania prawego skrzydła. Samolot po przeprowadzeniu sprawdzenia uznano za nienadający się do naprawy. Maszynę przeznaczono jednak na pomoc naukową w Oleśnicy. Obecnie samolot został przekazany do Muzeum Sił Powietrznych w Dęblinie. Wkrótce potem nastąpiły testy nowych samolotów podczas wspólnych ćwiczeń w ramach Układu Warszawskiego. W lipcu 1982 roku samoloty ze Słupskiego Pułku zostały skierowane do Niemieckiej Republiki Demokratycznej, gdzie wzięły udział w ćwiczeniu Granit. W jego ramach Polacy współpracowali z niemiecką jednostką latającą na samolotach MiG-23. Następnie lotnicy wzięli udział w ćwiczeniu rozgrywanym pomiędzy polskimi i radzieckimi pilotami, podczas którego po raz pierwszy udało się przeprowadzić udane odpalenie pocisku R-23R. Dokonał tego major pilot Franciszek Klimczuk. Na początku 1983 roku dowódcą jedynego polskiego pułku latającego na samolotach MiG-23 został podpułkownik pilot Bogdan Sokołowski. Wkrótce potem, w maju 1983 roku, doszło do kolejnego spotkania ze stacjonującymi na terenie NRD migami z 33. Pułku Lotnictwa Myśliwskiego wchodzącego w skład radzieckiej 16. Armii Lotniczej. Wkrótce potem, w lipcu, Polacy ponownie znaleźli się na terenie NRD, gdzie tym razem trenowali wspólnie z pilotami NRD-owskich MiGów-23. W 1984 roku ponownie rozpoczęto strzelania z wykorzystaniem pocisków klasy powietrze-powietrze. Wkrótce też doszło do utraty kolejnego polskiego MiGa-23.
Tym razem za sterami maszyny zasiadł podpułkownik pilot Zbigniew Kopacz, który otrzymał zadanie wykonania nocnego zadania bojowego nad poligonem Ustka Wicko-Morskie. Zgodnie z rozkazami, jakie pilot otrzymał przed lotem, jego misja polegała na odpaleniu pocisku R-13M do imitatora celu powietrznego. Niestety, nic tego wieczora nie przebiegało tak, jak powinno. W chwili, gdy samolot namierzył imitator, jego maszyna znajdowała się na pułapie 7000 metrów. W teorii, gdyby coś się stało, było więc jeszcze całkiem sporo czasu. 6 sekund po odpaleniu pocisku silnik MiGa-23 zgasł. Pilot kilkukrotnie podejmował próby uruchomienia silnika, po czym nie mogąc być pewnym, czy uda mu się bezpiecznie wylądować awaryjnie, zdecydował się na katapultowanie. Samolot rozbił się w rejonie wsi Sycewice, kilkanaście kilometrów na wschód od Słupska. Pilotowi, pomimo prób, nie udało się doprowadzić samolotu na własne lotnisko. Krótko potem pojawiły się problemy z kolejną maszyną. 2 lipca 1984 roku w czasie lotu do strefy porucznik Ryszard Gadawski odczuł lekki wstrząs samolotu, po czym stwierdził, że samolot wpadł w wibrację. Pilot był zmuszony do przerwania wykonywanego zadania i pomyślnie wylądował. Później od samolotu odpadła część płytowego statecznika poziomego. Samolot został naprawiony i przywrócony do stanu lotnego. Kolejne wypadki z udziałem MiG-23 miały nastąpić w kolejnych latach. Oczywiście będziemy jeszcze o tym rozmawiać, ale już podczas naszych następnych spotkań, na które już dzisiaj Państwa serdecznie zapraszam. A dzisiaj z mojej strony to już wszystko. Mam nadzieję, że materiał wzbudził Państwa zainteresowanie. Zapraszam Państwa do wspierania kanału, co możecie zrobić na kilka różnych sposobów za pośrednictwem wirtualnej kawy, Patronite'a i YouTube'a. Jest to dla mnie bardzo istotne, bo pozwala mi na załatwienie różnych pilnych spraw, a czcigodni widzowie wspierający, niczym obsługa techniczna, pozwalają mi rozwijać skrzydła i zrywać się do kolejnego lotu. Ich listę widzicie właśnie na ekranie. Każdy z tych ludzi to taki mój bohater, chociaż nie noszą peleryny. Pozdrawiam serdecznie, a zwłaszcza patronów i widzów wspierających oraz kawoszy, a wszystkich zapraszam na następny materiał, który powinien pojawić się na kanale już niebawem. Trzymajcie się ciepło, cześć i czołem.